Widzowie, dzisiaj zostanę kotem, ale nie takim zwykłym, bo zostanę kotem Squid Game. Tylko czy ja będę lalką, czy będę ochroniarzem, a może liderem, a może graczem? No nie wiadomo, bo zobaczcie, jeśli wejdziecie sobie tutaj w żółtego kotka i zjedziecie tym suwaczkiem sobie całkiem na dół, wow, w ogóle ile mamy tutaj różnych kotów, ale to jest najlepsze, patrzcie tylko na to, uwaga, to są koty Squid Game. Jest tu kotek gracza, następnie mamy ochroniarza, a to jest chyba lider za 250 monet? No nie, ja tyle nie wydam, bo zobaczcie, mam tylko 16, więc tak naprawdę na żadnego kota mnie nie stać. Będę musiała kupić sobie za robuxy, także klikajcie łapeczkę do góry, ja kupuję monety, uwaga, otwieram i kupię sobie 100 monet za 70 robuxów. Dobra, uwaga widzowie, kupujemy to, wyklikajcie 3, 2, 1. Mamy to i uwaga, doładowało się. Teraz mam 116 monet. Wchodzę sobie na tego kotka i wiecie co? Ja chyba zostanę najpierw ochroniarzem. Tylko ja nie wiem, czy być tym grubszym, czy tym chudszym. Dobra, wezmę może tego grubszego, żeby mi starczyło jeszcze w razie co na inne. Okej, kupuję go. Jest, mamy. I teraz się ubrałam. Wow, jestem ochroniarzem. Jestem bardzo duża i rządzę tutaj. Teraz jeszcze mogę sobie wejść w ołówek i zobaczcie, napiszę sobie ochroniarz. Jestem tutaj potężnym ochroniarzem i proszę się mnie słuchać z wykrzyknikami. Ochroniarzu numer 2, zapraszam ciebie do mnie. Musimy zrobić rekrutację graczy. Musimy ich zaprosić do naszej gry. Sprawdzimy ich poradność, zwinność i wszystko inne. O, zobaczcie, przyszedł drugi ochroniarz. Dzień dobry, ochroniarzu.
Dzień dobry, ochroniarzu, witam.
Melduj się. Masz dzisiaj wykonywać wszystkie moje decyzje. Jestem tutaj wodzem.
Tak jest.
Jestem kwadratem, a ty jesteś kółkiem, jasne?
Tak jest. Tak jest, szefie.
Dobrze, bardzo dobrze. Idziemy zobaczyć, bo tam czekają na nas gracze. Możemy biec na R, możemy iść pieszo, możemy wszystko, bo ochroniarze mogą wszystko, ale zanim jeszcze tam wejdziemy, to chodź, sprawdzimy się tutaj. Chodź tutaj, ochroniarzu. Siadaj tam naprzeciwko, albo ja tutaj usiądę. Uwaga, dobra, obojętnie jak siadamy. <laughs> Nie mogliśmy się zdecydować.
Ochroniarzu, zdecyduj się.
I ja zaczynam pierwsza, okej? Dobra.
Dobrze.
Oczekiwanie na twoją kolej to chyba ty pierwsza. Dobra, to dawaj.
A.
Dobra, daję tu. Okej, teraz ty.
Ja dam tutaj.
Tutaj. Uwaga. No, myśl, myśl.
To ja dam tutaj.
O nie. Nie pozwolę ci na to. Nie pozwolę ci.
To ja dam tutaj.
Dobrze, wydaje mi się, że całkiem A, źle! <laughs> Wygrałaś!
Jest! Jest!
Brawo! Dobra, całkiem dobrze ci poszło.
Zwycięstwo!
Gratuluję ci, więc nadajesz się do tej pracy. Zapraszam cię. Zapraszam cię.
Dziękuję, dziękuję.
Tu jest jedzenie, możesz sobie jeszcze zjeść pizzę, bo czeka nas dzisiaj ciężki dzień w pracy.
Cieszę się, że zdałam test.
Będziemy zaraz grać w czerwone, zielone.
O!
Dziękuję, dziękuję.
To są jakieś koty ze Squid Game! Czy to są gracze? Czy wy chcecie dzisiaj zagrać? Co ty, kocie, odwalasz tu? Jak będziesz mnie nie słuchał, to wylecisz z gry, rozumiesz to? Masz mnie słuchać. Pokażecie wszystkie swoje umiejętności. Zapraszam do góry. O, już widzę, że lodówka tutaj...
Słuchać, słuchać ochroniarza.
Tutaj już lodówka otwarta. Kto jest taki niewychowany, że nie zamknął lodówki? Skandal! Zaraz wylecicie. Pierwsze ostrzeżenie. No nie wierzę. Idziemy do góry. Zobaczymy ich umiejętności. Mamy tu monetę. Wow! Tutaj są takie rzeczy. Dobra, zobaczymy sobie pierwszą konkurencję, czyli jak koty tańczą. Uwaga, zapraszam tu serdecznie. Włączam muzykę i proszę bardzo, widzowie, odblokowuję wam muzykę i zobaczymy sobie, jak będą tańczyć. Uruchomiłam dyskotekę i proszę! Proszę pokazać mi, jak tańczycie. No, będę oceniać. Kto najlepiej tańczy, ten przejdzie do kolejnej rundy. Uwaga. No tańczyć, tańczyć, ruszać się, ruszać się. Bardzo dobrze, bardzo ładnie tu tańczą. Patrzcie na tego kota, jak on tańczy. Ochroniarzu, ty możesz też zademonstrować.
Świetnie, świetnie.
Pokaż, pokaż, jak można tańczyć.
Ja wam pokażę, jak to się robi.
<laughs> Zobaczcie, koty.
Tyryryryryry.
Koty tańczą. Wow, dobrze, dobrze, już się skończyło, ale jeszcze jedna runda. Patrzę tutaj na wszystkich. Lili tak tańczy, dobra. Kropka się mało rusza. Wow, co tutaj są za piruety? Mufinka, Filemon bardzo ładnie.
O, kropka się ruszyła w końcu.
Yumi, jeszcze Kokolinda tak trochę stoi, nic nie robi, dobra.
Tutaj plamka też stoi.
Tak, tak, trzeba zapisać to, ochroniarzu, tak? Zapisz to, zapisz to, dobra.
Dobrze, zapisuję, zapisuję.
Od kiedy kotki tańczą?
O, plamka się kręci.
Od kiedy? Od zawsze! W mojej grze Squid Game wszystkie koty mogą tańczyć. Ja jestem kwadratem i masz mnie słuchać, rozumiesz? Wykonuj moje polecenia, bo wylecisz z gry. No dobra, prawie wszyscy zdali to, tylko ta Kokolinda ma trochę tu minusa. Dobra, wyłączamy, dziękujemy za muzykę. Idziemy do kolejnej rundy. Zapraszam za mną, zaraz wymyślę coś tutaj.
Zapraszam za ochroniarzem, idziemy wszyscy.
Tak jest, dobra, tutaj będziecie spać, ale teraz każdy się musi umyć. Proszę bardzo, proszę się umyć.
Zapraszam.
Tutaj za mną, za mną, zapraszam, zapraszam.
Już tutaj wszyscy, już.
Chodźcie, chodźcie.
Jeden za drugim, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa.
Tutaj proszę się umyć, proszę się umyć, bo się spociliście po tańcu. Proszę się umyć, tak jest. Mycie. O, elegancko, macie się wykąpać, przede wszystkim higiena, tak? Kotki zawsze dbają o higienę, są czyściutkie i one zawsze o siebie dbają. O, kot Filemon wszedł do umywalki. Kot Filemon, nie! Mufinka nawet, nie! Nie przy mnie, no! Serio, wy musicie załatwić swoje potrzeby nawet tutaj. Nie, no dobra. Okej, wystarczy. To teraz wchodzimy do góry. Proszę, teraz ja wam pokażę, jak macie zjechać. Zapraszam, zapraszam, zapraszam za mną. <laughs> Jak kot wchodzi, nie mogę. <laughs> Jak te koty wchodzą. Trzeba tak zjechać szybko i ja będę teraz oceniać. Staję tu z boku i uwaga.
Zjeżdżają, zjeżdżają, dobra, całkiem sprawnie wam to poszło. Czy wszyscy zjechali? Kto nie zjechał, ten odpada, jasne? Co ty nie umiesz nawet wyjść?
Uuu.
Nie jesteś sprawny, Filemonie kocie.
Wychodzimy, wychodzimy z wody.
Wychodzimy, wychodzimy tutaj. Teraz proszę teraz tutaj pokazać, jak skaczecie.
Koty nie lubią wody.
Zobaczcie, jak ochroniarz skacze. Widzicie to? Widzicie to? Tak trzeba skakać. Proszę pokazać mi to. Ja muszę to wszystko sobie ocenić, czy wy się nadajecie do głównej gry, jaką jest czerwone, zielone i tam będzie lalka Squid Game w wersji kota, widzowie, naprawdę. Dobra, a w tym czasie co oni tam skaczą, to widzowie, <laughs> zapraszam was do mojej grupy z Robloxa Team PatiX, pierwsza linijka w opisie, kto by chciał być na odcinku, to zapraszam serdecznie. Dobra, czy ja jako kot mogę coś tutaj wydać dźwięk, ale też mogę pokazać im, że jestem wodzem, zobaczcie. Mogę syczyć, tańczyć i tak dalej, ale rozciągać się, patrzcie, jakim jestem kotem, widzicie? Podziwiajcie mnie, musicie mieć do mnie respekt, bo jestem ochroniarzem.
Dokładnie, słuchajcie szefa.
Tak jest i mogę zaatakować, jak będziesz mnie wkurzać, ty kocie jeden. Tylko spróbuj, to cię zaatakuję.
Lepiej uważaj na niego, on zna sztuki walki.
Dokładnie, Kung Fu Panda nie jest mi obce. Dobra, idziemy, to teraz będzie pływanie. Tu chyba kilka osób się zmieści. Chodźcie. Proszę wsiadać, wsiadać tutaj i nie gadać. Wszyscy mają pływać na delfinie i pokazać, jak się to <laughs> robi.
Ja też?
Tak. Tak, ja tutaj stoję właśnie.
Dobrze. To ja z tyłu będę pilnował.
Dobrze, ja teraz tutaj patrzę i ruszajcie. Możecie ruszyć, czy jeszcze ktoś musi usiąść do was? A nie, bo to 13 sekund. Dobra, tu jest odliczanie czasu, nie zauważyłam tego. No to teraz tak, zobaczymy sobie, jak sobie poradzicie. Ochroniarzu, ty miej ich na oku. Uwaga, uwaga.
Pilnuję, pilnuję. Uwaga.
I odpływają!
Odpływamy!
Uwaga! I co? Nie odpłynęliście. O, polecieli!
Wow!
Popłynęli! Dobrze, zobaczymy sobie, kto to przetrwa. Koty na delfinie, nie no, to jest w ogóle hit.
Wow!
<laughs> Patrzcie, widzowie, ochroniarz na delfinie. Co jest grane, jak to śmiesznie.
Co jest?
<laughs> Jak to śmiesznie wygląda!
Ale szybko!
Wow!
Pomocy!
Tutaj są wyskocznie, nawet możemy z nich korzystać. Uwaga!
Pomocy!
Wow! Co jest? Jak ja wysoko wyskoczyłam jako kocur! Tak jest! Ej, tutaj są jakieś różne gry też. Zobaczcie, tu są jakieś wyspy. Dobra, zapraszam do bazy! Kto skończył, to zapraszam do bazy. Natychmiast. Dobra, widzimy się. Okej, wy już tutaj jesteście, to biegniemy.
Wcale się nie bałem.
Wcale się nie bałeś, mam taką nadzieję.
Nie, nie, to tylko inne koty krzyczały.
Dobrze, to teraz... No, mam taką nadzieję, mam taką nadzieję.
Ja nie, ja nic. Ani drgnąłem.
Dobra. Chodźmy teraz do tego teleportu, zapraszam. Na magiczną wyspę, wszyscy! Jesteście? Czekam aż wszyscy. Chodźcie tutaj, jesteśmy. Dobra, i teleportujemy się na magiczną wyspę. Dobra, słuchajcie, w szeregu zbiórka i pierwsze zadanie jest takie na tej wyspie. Kto pierwszy dobiegnie na górę, wygrywa. Uwaga, ja będę odliczać. 3, 2, 1! Go! Start! Możecie biec!
Szybko biegnijcie!
Do góry!
Już, już, już! Go, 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 go!
Zobaczymy, kto będzie szybciej. Do góry! Ej, niektórzy zostali, zaraz odpadną. Kokolinda i Winka zaraz odpadną.
Ja tutaj też będę przychodzić, szefie, żeby patrzeć, czy nie oszukują.
Ja biegnę. Dokładnie, biegnij na górę, zobacz, kto jest pierwszy. Ale już, bo tu bardzo łatwo można spaść. To nie jest takie proste. Ja sama zaraz spadnę. <laughs> Ej, patrzcie, jak ten kot w ogóle się wspina. No nie mogę po prostu. To nie jest wcale takie łatwe. Trzeba to szybko... O nie!
Na razie nikt nie oszukuje, szefie.
Dostałam! Bardzo dobrze, bardzo dobrze. To tam patrz. I jak ktoś będzie u góry, to masz mi dać znać.
Ej, ty coś szybko to przechodzisz.
Ja? Ja nie przechodzę. Kto szybko to przechodzi?
Nie, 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 ten tutaj kot.
Aha, no to miej go na oku, może oszukuje.
Właśnie patrzę tutaj, skubany.
U nas nie jest skazane oszustwo.
Coś chyba o!
Spadłaś, ochroniarzu?
Jeden coś na pewno kombinował.
Aha, dobra, zobaczymy sobie, bo nie mamy <laughs> teraz jak tego monitorować. Żeby zobaczyć.
Dobrze, dobrze.
Ochroniarze nie poszli na górę.
Kto tam pierwszy będzie? Kto będzie pierwszy? Kto to wygra?
Kto to wygra, dobra. Mam nadzieję, że ktoś fajny, proszę, żeby wygrał ktoś fajny.
Filemon pierwszy!
Dobra.
Filemon! Filemon wygrał!
Filemon wygrał, gratulacje! Brawo! To teraz zbiórka na dole. Chodźcie wszyscy i lecimy na wyspę. Będziemy się bawić w czerwone, zielone. Kolejna konkurencja. Wracamy i jesteśmy.
Tak jest, szefie.
Czekam teraz na was. Możecie się chwilę schłodzić w wodzie, bo naprawdę na pewno się zmęczyliście po wspinaczce na tą wieżę.
O! W końcu.
Na pewno było ciężko. Dobra. Jesteście? Okej, to teraz zapraszam was do wody, do morza i płyniemy na gierkę czerwone, zielone.
To ja sobie poleżę.
Chodźcie, chodźcie tutaj koteczki. Jesteście wszyscy? Dobra, tam jest ochroniarz, a gdzie jest ten kot?
Jestem, pilnuję.
Czekamy jeszcze na resztę kotów. Chodźcie do wody.
Tutaj!
Oni nie widzą, tu jesteśmy.
Tutaj!
Chodźcie, chodźcie.
Skaczę delfinem!
Dobra, do wody. Uuu, chodźcie tutaj do wody. Czekamy na resztę załogi, bo trochę zamulają, ale spoko. Chodźcie tutaj, jesteśmy tu.
Wszyscy gracze, natychmiast do wody!
Do wody! I płyniemy! Okej, dobra, płyniemy w tym kierunku. Będzie kolejna konkurencja. Musimy znać... Ej, w ogóle jak tu ładnie, jakiś wodospad jest, ale ślicznie. A nas interesuje najbardziej ta gierka, widzowie. Zobaczcie, co tu będzie. Ulala! Patrzcie tylko na to!
No, szefie!
No widzisz, jaką arenę przygotowałam?
To jest niezłe!
Ja! Nie macie przechodzić na razie, jasne?
Wow!
Za 2 sekundy rozpoczyna się właśnie gierka. Patrzcie tylko na to. Ho, ho, ho. Ej, zielone światło. Ochroniarze też biorą udział? O ja, zielone, zielone. Oni pobiegli, to jest nie fair, to nie miało być tak szybko. Wy nie miałyście biec. <laughs> One pobiegły sobie.
Ostrożnie!
Też mogę biec i co? O, trzeba uważać, bo on rzuca tu bomby!
O nie!
A! Nie ruszam się. <laughs> <laughs> Ej, fajna gierka. Dobra, uwaga, biegnę jako ochroniarz, też biorę w tym udział. Jest! Dało się, wygrałam. Dobra, czekam, kto dalej dostanie kolejną nagrodę.
Ua!
Ej, dostałam! Co to jest? Do kibla dostałam szczotkę, serio, ale zwycięstwo. Widzowie, ja teraz też mogę zostać ochroniarzem i ich sprankować. Zobaczcie, ja się przebiorę za takiego koteczka. Dobra, kupuję sobie i jestem nim. O, zobaczcie. Teraz jeszcze sobie napiszę Zoja. O, ja jestem Zoja i wygram to, zobaczycie. Ja jestem najlepszym graczem. Teraz ja jestem najlepszym graczem. Mam na imię Zoja i pokonam ich wszystkich. Patrzcie, patrzcie, jak ja to robię. Patrzcie, patrzcie, jak biegnę. Wow! No.
Ej, co to za nowy gracz tam biega?
Ja wygram, wygram wszystko. Oni zostali tam, dostali. <laughs> Uwaga, zielone światło. Biegnę, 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 biegnę.
Ej, graczu!
Jest! Drugie zwycięstwo! Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo. Drugie zwycięstwo. Nie dość, że pierwszy raz wygrałam jako ochroniarz, to teraz jako koteł, jako gracz. Ha! A co wy nie umiecie grać? Patrzcie, biegniemy na zielonym. <laughs> Ochroniarz tam biegnie, Livia próbuje dobiec. O, czerwone światło. <laughs> Uwaga. Jakie to jest proste, ja nie wiem, jak wypadacie. Dostałam plus 4 minuty. No dobra, no to nie da się ukryć, że ja wygrałam jako ochroniarz i ja wygrałam jako gracz. Ale ogólnie spisaliście się wszyscy. Wszyscy wykonali prawidłowo zadania, więc nikt nie padnie.
Dostałem ptaszka.
Skąd masz ptaszka?
Dostałem nagrodę.
O ja! A ja nie dostałam. Ja nic nie dostałam. Ja dostałam tylko szczotkę do kibla, ale co ja z nią zrobię? No dobra.
Możesz na głowę nałożyć.
Spisaliście się, kto odpadł, ten odpadł. Wracamy do domu, pora odpoczywać, a wy widzowie napiszcie w komentarzu, jak wam się podobał taki odcinek jako kotki Squid Game, czyli gracze i ochroniarze. I widzimy się w kolejnym odcinku. Wracamy. Jaki wielki delfin tu płynie, wow! Ale wielgaśny, zobaczcie, zobaczcie, gonię go! <laughs> Jako kot. Nie mogę z tego kota na delfinie. <laughs> Jaki on jest śmieszny.